Cześć, witajcie, Adek z tej strony, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki szybki, krótki odcinek o tym sprzęcie, który właśnie widzicie na załączonym ujęciu, a jest to AMJ Agro PORTO 300, kultywator ścierniskowy od marki AMJ Agro, z którą też współpracujemy tutaj w firmie handlowej Agropol Zakrzewo. Od czasu do czasu pojawiają się sprzęty tej marki, a to zupełna nowość na naszym placu. Taki elegancki kultywator ścierniskowy, który już możemy używać do uprawy bezorkowej, bo mamy trzy rzędy łap. Szerokość 3 metry, jak możemy domyśleć się po nazwie, czyli PORTO 300. Kultywator na zabezpieczeniu hydraulicznym, amortyzacja hydrauliczna tych łap. Z tyłu za łapami od razu mamy bezpośrednio rząd talerzy doprawiających. Są to talerze takie ząbkowane. No i z tyłu wał daszkowy, tutaj z takimi dodatkowymi dospawanymi płaskownikami. Elegancko to wygląda. Taki sprzęt testował Piotr z Rolnik Szuka Traktora, z kanału Rolnik Szuka. No i u nas też się pojawił na placu ten oto sprzęcik. Ładnie to się prezentuje. Mamy tutaj regulację wału hydrauliczną, czyli głębokość możemy sobie zadawać z kabiny tego traktora, operując właśnie tym wałem. A talerze, które tutaj są bezpośrednio za łapami, ustawiamy tutaj tymi eleganckimi śrubami. Ładnie to się prezentuje. Cieszę się, że ten sprzęt trafił do nas na plac. Jako ciekawostkę też muszę powiedzieć, że to jest Porto 2,5 metrowe tak naprawdę, bo zobaczcie, jak tutaj mamy łączenie na ramie. Tutaj zewnętrzne łapy są dokładane tutaj za pomocą dołożenia ramy poprzez przykręcenie na śruby. Tu jest dołożenie całej tej łapy. Łapy są z takimi tutaj odkładniami większymi, bocznymi. Ładnie to się prezentuje. No i jak widzicie, producentem tutaj podzespołów jest Ama Parts. Także włoskie podzespoły. Włoskie podzespoły, które są również u nas na zamówienie dostępne, także kupując taki sprzęt w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, no to nie musicie się martwić, bo te wszystkie części eksploatacyjne do tego agregatu będziemy mieli na sklepie z częściami.
Tutaj całe te podzespoły hydrauliczne. Tutaj mamy zawór do zamykania, manometr, amortyzator. No ładnie to się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że podobają mi się sprzęty tej firmy. Ogólnie chciałbym, żeby w najbliższym czasie również na naszym placu pojawił się taki sprzęt jak Fortune Seeder, czyli siewnik, który jest też nowością w ofercie AMJ Agro. Współpraca z firmą Brestal. U Piotra z Rolnik Szuka Traktora szczegółowa prezentacja tego siewnika. Obejrzałem ją z 2 albo 3 razy, tam 40 parę minut jest bardzo szczegółowo opowiedziane. Siewnik jest również pokazany podczas prac polowych z ciągnikiem Valtra. Także naprawdę, naprawdę warto zajrzeć do tego filmu. Postaram się Wam oczywiście go podlinkować w opisie. No i chyba to by było wszystko. Fajny sprzęcik, moim zdaniem atrakcyjny, bardzo atrakcyjna alternatywa. Warto zwrócić uwagę. Myślę, że to nie ostatni taki sprzęt, jaki będzie u nas tutaj na placu. No i może ktoś po tym, że wspomniałem, skusi się na Fortunę Seedera i przyjdzie do nas i kupi. No fajnie by było. Podobają mi się te siewniki. No ale jest film u Piotra, bardzo szczegółowy, więc myślę, że tam wszystko jest solidnie wyjaśnione, więc raczej niedosytu nie będziecie mieli po tamtym materiale. Drodzy, to wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, uwagę. Porto czeka na swojego właściciela, na odbiór, a Wy może spróbujcie skontaktować się z działem sprzedaży maszyn ciągników rolniczych w firmie handlowej Agropol Zakrzewo i może zamówicie taki sprzęt, a może jakiś inny. Mamy bardzo, bardzo dużo sprzętów w naszej ofercie. A ten ciągnik, który widzicie tutaj z tyłu tego Ursusa, to też jest na sprzedaż. Kolega go ma dobre pieniądze. Ursus C385A, więc może ktoś z Was się też na niego skusi.